Trzy lata temu w Europie mieliśmy efekt Putina, który doprowadził do tego, że się zmobilizowaliśmy, udzieliliśmy wsparcia Ukrainie, wprowadziliśmy sankcje. Dzisiaj mamy z kolei coś, co wygląda na efekt Trumpa. Też coś, co prowadzi do mobilizacji Europejczyków i o tym chcielibyśmy porozmawiać, dlatego że pojawiły się ciekawe wyniki badań opinii publicznej w kilku krajach europejskich.
Bartek Gajos, Polihistor dwa zero.
Ernest Wyciszkiewicz, program Centrum Mieroszewskiego. Taka organizacja YouGov, brytyjska, która zajmuje się sondażami, przeprowadziła takie rozległe badanie opinii publicznej w kilku krajach europejskich, Wielkiej Brytanii, Francji, Hiszpanii, Włoszech i Niemczech. Szkoda, że Polski nie było. Aby przeanalizować takie trzy główne rzeczy, czyli to, jak Donald Trump jest odbierany w kontekście również Putina, Zełenskiego, jak Europejczycy patrzą w tych nowych uwarunkowaniach na, na wojnę na Ukrainie oraz też jak zapatrują się na bezpieczeństwo swojego kontynentu i to, jak należy o nie dbać, czy należy w nie inwestować, jak postrzegać obecną sytuację. Jest to bardzo ciekawe, dlatego że jest tam wiele interesujących kwestii, nie o wszystkich porozmawiamy, ale mamy do czynienia z takim bardzo wyjątkowym momentem dzisiaj, że te różnego rodzaju turbulencje, które nam towarzyszą, wojna od trzech lat to oczywiste, ale różnego rodzaju kryzysy, a od dwóch miesięcy administracja Donalda Trumpa, która też no, sama generuje różnego rodzaju napięcia i kryzysy, celowo stawiając trochę Europę w sytuacji, prawda, konieczności wyboru kierunku rozwoju. A mówiąc bardziej kolokwialnie, czy chce być pionkiem, czy chce chociaż trochę na tej, tym polu gry uczestniczyć jako pełnoprawny aktor. Europejczycy też z tymi pytaniami się zmagają i dostarczyli wiele ciekawych spostrzeżeń, myślę, że też istotnych z perspektywy naszej, polskiej, jak nasi zachodnioeuropejczycy, zachodnioeuropejscy partnerzy zapatrują się na kwestie, co do których my akurat w naszej części świata mamy większe przekonanie, ale czasami żywimy pewną nieufność co do tego, czy nasza wrażliwość jest podzielana. Jakie masz takie pierwsze refleksje, Bartku, na, na temat tego, co, co zauważyłeś?
No, że diagnoza chyba jest trafna moim zdaniem, to znaczy poza Władimirem Putinem, który był zagrożeniem od trzech lat, dużym zagrożeniem jest jednocześnie Donald Trump. Chodzi mi o to, od razu wyprostuję, że nie, to nie jest równoważne zagrożenie dla Europy oczywiście, natomiast no, polityka Donalda Trumpa z pewnością jest tak postrzegana i to wynika jednoznacznie z tych badań. Problem moim zdaniem, teraz też tak z lotu ptaka na to patrzę, polega na tym, że jednocześnie diagnozujemy ten problem całkiem poprawnie, przynajmniej z mojej perspektywy. Mamy poczucie, że trzeba coś z tego zro- coś z tym zrobić. Problem polega na tym, że z tych badań wynika, że my trochę nie wierzymy w siebie. W sensie ci zachodnioeuropejczycy nie wierzą w siebie, bo tam było takie pytanie dotyczące tego, czy Europa może konkurować na równych zasadach z potęgami takimi jak U S A i Chiny. I tu jest pięćdziesiąt na pięć, znaczy czterdzieści dwa procent uważa, że tak, a czterdzieści trzy procent, że nie. Szkoda, że takiego pytanie, takie pytanie nie padło w kontekście Rosji. Natomiast moje ogólne wrażenie takie, po przebywaniu ponad pół roku, półtora roku tutaj w Brukseli, jest właśnie dokładnie takie. Ja bym to trochę porównał, wiesz co, do psychologii sportowej, bo każdy psycholog sportowy powie ci, że jeśli podchodzisz do jakiegoś ciężaru, czy na przykład, nie wiem, czy chcesz startować w maratonie, półmaratonie, to ty musisz sobie to najpierw zwizualizować, a przede wszystkim uwierzyć, że jesteś w stanie to zrobić. Bo w tym momencie, jeśli to zrobisz, to twoje prawdopodobieństwo, że osiągniesz cel, który sobie zamierzyłeś, jest bardzo wysokie. Problem polega na tym, że ja dzisiaj w Europie tego nie dostrzegam. To znaczy my sobie tego nie wizualizujemy, jeśli chodzi o kwestię, nie wiem, jakiegoś zwycięstwa czy pożądanego końca konfliktu z Ukrainą. A po drugie, moim zdaniem, my, nie, my, my, mówię wszyscy, powiedzmy kraje wszystkie Unii Europejskiej plus, nie wiem, Wielka Brytania, Kanada, my chyba w to wszystko nie wierzymy.
Bo problemem tutaj jest to, w jaki sposób ta mobilizacja powstaje. Bo jeżeli możemy sobie wyobrazić, że ona powstaje jakby względem pewnej wspólnej, pozytywnej wizji przyszłości, i to jest inny typ mobilizacji, albo w opozycji wobec czegoś, czego się boimy, albo wobec czego się sprzeciwiamy. I tu dzisiaj mamy takie ogniska mobilizacji, to jest to niechęć do Putina, niechęć do Trumpa, mówiąc ogólnie, prawda? Różnie motywowana, ale ona gdzieś powoduje, że zbliżamy się ku sobie. I moim zdaniem tu jest to ryzyko, o którym mówisz, że to jest za, za słabe paliwo, żeby stworzyć coś nowego, pozytywnego. Dlatego, że raczej to jest rodzaj defensywy i dopiero krok dalej to jest budowanie nowej jakiejś konstrukcji na tym, na tym stanie rzeczy. Problem polega też na tym, że to się dzieje zbyt szybko i musimy przyjąć pewne założenia odnośnie tego, jak to będzie długotrwałe. W przypadku Rosji możemy bezpiecznie przyjąć, że y, zwłaszcza przy tej y, władzy niewiele się zmieni. W przypadku Stanów Zjednoczonych oczywiście po pierwsze sama dynamika rządów Trumpa może się zmieniać y, i wcale nie jest powiedziane, że to będzie wyglądało tak samo przez cztery lata. No po drugie mamy cykliczne wybory, więc może takie być wewnętrzne założenie, że a, przeczekamy. Przeczekamy i będzie jakoś lepiej. A więc ten czynnik mobilizacyjny może nam za chwilkę wyparować. Więc tak ważne jest to, żeby teraz wziąć się w karby. To znaczy jest chyba ogólna świadomość i to płynie też z tego badania, że robimy za mało. Jednocześnie płynie to, co ty mówiłeś, czyli że taki fatalizm, że no tak, zrobimy za mało, ale nie stać nas na więcej, prawda? Z takich czy innych powodów. Więc to jest ten ważny politycznie moment, dlatego że to, o czym mówimy tutaj, to są badania opinii publicznej. I teraz tak. Możemy w państwie demokratycznym wybrać jedną opcję, czyli sondażokrację, czyli politycy biorą teraz ten, te obawy swoich elektoratów i je wzmacniają i idą ich śladem, prawda, i popadają w tego rodzaju inercję. Albo biorą tę pozytywną mobilizację, która gdzieś się, są, widzimy jej zalążki i mówią ludziom nie, znaczy mamy potencjał jako bogaty kontynent, pełen technologii, determinacji też dzisiaj, bo też to dostrzegamy tu i ówdzie, żeby zrobić coś razem. I to jest, to jest zasadnicze pytanie, które się pojawia. Natomiast tutaj ja bym zwrócił uwagę na te wątki może trochę też poniżej tego poziomu ogólnego, prawda?
Mhm.
Czyli w ogóle recepcji tego, jak się zmienia stosunek do Ukrainy pod wpływem efektu Trumpa. Bo to jest też bardzo ciekawe, że już widzimy na przykład w ciągu tych dwóch miesięcy zadane było pytanie o to, Czy w ogóle obchodzi Europejczyków, czy obywateli Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec, Włoch i Hiszpanii, czy Ukraina wygra. I mieliśmy taką tendencję spadkową. Na przykład Wielka Brytania od około siedemdziesiąt procent aż do sześćdziesięciu procent spadło. Od lutego mamy znów odbicie o kilka punktów procentowych w ciągu tych dwóch miesięcy. Podobnie jest w Niemczech, podobnie jest w Hiszpanii. W Hiszpanii jeszcze wyższe odbicie. A więc mamy efekt Trumpa, który mobilizuje nas, jeżeli chodzi o, o wspieranie Ukrainy, ale, i tu jest jakby dokładnie to samo, o czym mówiliśmy przed chwilką, jest wsparcie dla Ukrainy z takich moralnych pobudek, prawda, że trzeba to robić, zasługują na to, ale jak zadają pytanie konkretne, czy twój kraj powinien dać więcej pomocy, o, no to jest gorzej. To już z tych pułapów sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent schodzimy na poziom dwadzieścia cztery procent w Wielkiej Brytanii, a na przykład dziewięć procent we Włoszech. I tu jest ten problem, czyli lubimy demonstrować naszą cnotę, ale jak trzeba jakby jej bronić, no to zaczynają się schody. No.
Ale to jest potencjalna przestrzeń dla Unii Europejskiej, o czym będzie nasz jutrzejszy odcinek, więc nie będę na razie tylko tak trochę zapowiem to wszystko. Ale tu jest jeszcze jedna rzecz, którą, która wydaje mi się ciekawa, to znaczy jest pewne pęknięcie wśród tych krajów Europy Zachodniej i Północnej, które zostały tutaj przebadane, bo jeśli popatrzymy sobie na tę grupę zwolenników sprawiedliwego pokoju i ich gotowość do zainwestowania zasobów, żeby ten sprawiedliwy pokój dla Ukrainy osiągnąć, no to duża determinacja występuje w Europie Północnej plus Hiszpanii. Mając na myśli Europa Północna, to są kraje skandynawskie plus Dania. Natomiast tego, tej determinacji nie ma na przykład we Francji, w Niemczech, znaczy ona jest widocznie mniejsza, a już absolutnie tej determinacji praktycznie nie ma w krajach południa, czyli ty mówiłeś o tych Włoszech i tych dziewięciu procentach, no ale przecież też Grecja, inne kraje południa też mają tutaj coś do powiedzenia, więc to, to bardzo wyraźnie widać. I to pęknięcie myślę, że trzeba będzie jakoś zasypywać, to znaczy gdybym sobie miał jakoś wyobrażać koordynację polityki europejskiej, no to przypuszczam, że chyba będzie trzeba coś tym krajom, nie wiem, zaproponować albo przynajmniej pokazać, że ta cała dyskusja o obronności europejskiej, która dzisiaj jest absolutnie skupiona w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek pięć procent na Ukrainie, ona musi też uwzględniać strategiczne interesy Unii Europejskiej, która ma też granice na południu z Afryką Północną, która przecież też ma coś do powiedzenia w kwestii Arktyki. No Grenlandia tutaj oczywiście wyskakuje nam z lodówki praktycznie codziennie, więc to jest, to będzie umiejętność poszukiwania argumentów i przekonywania tych partnerów, że to nie jest tak, że oczekujemy od was, Portugalczyków, Włochów, stuprocentowego zaangażowania w kwestie ukraińskie, które są bardzo bliskie Polakom czy państwom bałtyckim. Natomiast my sami z siebie, no, no Pokażemy takie désintéressement i że guzik nas w zasadzie interesuje, co się tam dzieje w, w Afryce Północnej. To jest taka, to jest taka moja, moja reakcja na gorąco, bym powiedział.
Ale to jest bardzo dobra reakcja, dlatego że ja trochę wyprzedzę, wyprzedzę nasz, nasz kalendarz, dlatego że będziemy nagrywać rozmowę o tym, jak się państwa europejskie mobilizują, żeby się zbroić. I wokół tej debaty pojawiło się coś, co ma związek bezpośrednio z tym, o czym mówisz, to znaczy z innym, inną wrażliwością państw południa Europy i państw północy, i która się znalazła praktyczny wymiar, to znaczy jest dyskusja na temat dozbrajania się Europy. Ona się nazywa Rearm Europe, czy Rearm E U, czyli jakby zbro- dozbrajajmy się na nowo. I zdaniem na, na południowych Europejczyków, głównie Włochów i Hiszpanów, ta nazwa programu jest zła, dlatego że ona fokusuje się tylko i wyłącznie właśnie na uzbrojeniu, a oni z kolei, patrząc na własne wyzwania, które są związane z ich położeniem geograficznym, uważają, że trzeba, z-, trzeba zwrócić uwagę raczej na ogólną gotowość i odporność kontynentu europejskiego na inne, na liczne zagrożenia, nie tylko atak kinetyczny, zbrojny. I ta dyskusja się już przełożyła na to, że ten program sam unijny zaczyna się już inaczej nazywać, inaczej się go generalnie definiuje. I myślę, że jeden z powodów było to, że odczytanie też opinii publicznej w tych krajach. Znaczy, że ludzie trochę nie rozumieją jakby istoty wojny w odległej, egzotycznej Ukrainie. Chcą czegoś, co sprowadzi te miliardowe kwoty, które będą przeznaczane na, ten, na, na dozbrajanie się Europy, też sprowadzi na grunt wyzwań bezpieczeństwa, które oni odczuwają u siebie. Uważam, że co do zasady to jest dobre, dlatego że musimy w jakimś sensie, jeżeli chcemy mieć jak najszerszą grupę sojuszników do tego, aby Europa była gotowa na potencjalną agresję za jakiś czas, to musimy odpowiadać na tego rodzaju potrzeby społeczne, bo inaczej doprowadzimy do podziałów wewnętrznych i osiągniemy cel deklaratywny, ale nie będzie w stanie go nikt realizować.
To ja może tak patetycznie dodam, że jest takie słowo, które zrobiło kiedyś karierę, a nawet dokonało pewnych historycznych wyczynów, solidarność. Myślę, że tego potrzebujemy i wokół tego powinniśmy budować pewną ideę przynajmniej mobilizacji. Ale słuchaj, ja chcę jeszcze jedną rzecz, na jedną rzecz zwrócić uwagę w tych badaniach, bo która moim zdaniem jest pozytywna, ale zacznę od takiej negatywnej przesłanki. Otóż zapytano społeczeństwa tych Europy Zachodniej dotyczące tego, czy wierzą w to, że jeśli doszłoby do ataku na, jeden z, na jednego z członków NATO, to Stany Zjednoczone przyszłyby mu z pomocą. Czyli o ten słynny artykuł piąty, który jest tak maglowany w mediach od trzech lat na okrągło. No i mniejszość Europejczyków, czyli dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent w Wielkiej Brytanii powiedziało, że tak, trzydzieści procent we Francji, trzydzieści pięć procent w Hiszpanii, a czterdzieści procent we Włoszech, że powiedziały tak, że wierzą, że U S A przyszłyby na pomoc krajom takim jak Polska czy państwa bałtyckie. No więc podejrzewam, znaczy z mojej perspektywy dość duża trafność tych odpowiedzi, przynajmniej w przypadku Wielkiej Brytanii czy Francji tutaj jest, to znaczy wydaje mi się, że dzisiaj wiara w to, jak Stany Zjednoczone zachowałyby się odpukać w takiej sytuacji, maleje. Natomiast to, co uważam, że jest pozytywne, to paradoksalnie poparcie dla członkostwa w NATO tych krajów czyli członkostwa Wielkiej Brytanii w NATO, członkostwa Hiszpanii we Francji i we Włoszech, ono albo wzrosło, albo jest bardzo wysokie. To znaczy Wielka Brytania sześćdziesiąt sześć procent, Hiszpania czterdzieści pięć procent, Francja, przepraszam, Hiszpania czterdzieści sześć procent, Francja i Włochy też bardzo podobnie. Czyli ja sobie to tak interpretuję bardzo roboczo, że jednak istnieje pewne takie poczucie, że jeśli chcemy stawiać się zbrojnie komuś, to musimy to robić wspólnie, a nie na zasadzie polityki każdego pojedynczego kraju, czy powrotu do jakiegoś bilateralizmu i tak dalej, i tak dalej.
To prawda, chociaż ja bym w tym badaniu mnie bardziej interesuje zawsze, jak dane społeczeństwo postrzega swoją własną chęć do robienia czegoś, aniżeli czy wierzy w innych. Dlatego, że wiadomo, że możemy pokładać wiarę w innych. To jest, to jest, tak, to jest łatwiejsze pytanie. Natomiast trudniejsze jest takie, kiedy zadamy pytanie sobie, jeżeli dojdzie do ataku na Polskę, czy będzie pan, pani w stanie, czy będzie pan za tym, żeby pomóc? Niemiec, Brytyjczyk, Francuz, Hiszpan. I tutaj jest bardzo ciekawy też taki wykres, który pokazuje, że jeżeli chodzi o Polskę na przykład, to wskaźnik Wielkiej Bry- Brytyjczyków ponad pięćdziesiąt procent, no prawie pięćdziesiąt procent byłoby w stanie, nie, sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent Brytyjczyków uważa, że ich kraj, Wielka Brytania, powinna bronić Polskę, jeżeli Rosja zaatakuje. Podobny wskaźnik jest we Francji, podobny jest, trochę niższy jest w, w Hiszpanii o kilka procent, no niski jest we Włoszech. Tu jest wyraźnie, zupełnie ten, ten obraz jest trochę inny, tu schodzimy poniżej czterdziestu, czterdziestu procent grubo. Natomiast ciekawy wynik pojawił się, to jest ten efekt Trumpa, o którym mówiłem. Czy Wielka Brytania powinna bronić Stanów Zjednoczonych, jakby zostały zaatakowane? No i tutaj mamy zjazd z około sześćdziesięciu procent do czterdziestu procent. We Francji z około pięćdziesięciu procent do trzydziestu kilku. W Hiszpanii z prawie pięćdziesięciu do dwudziestu, do trzydziestu. Więc tu mamy dramatyczny efekt, taki bardzo szybki efekt, wynikający z tego, w jaki sposób administracja Trumpa komunikuje się z Europą jako taką, prawda? No mieliśmy wystąpienie J D Vance'a w Monachium, wielokrotne utyskiwania na Europę. Wczoraj rozmawialiśmy o tej nieszczęsnej dyplomacji na Signalu. Tam też były takie wątki, pojawiały się bezpośrednie, że to Europa powinna płacić za nasze działania i że w ogóle no takie dosyć bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemne generalnie komentarze, jeżeli chodzi o stosunek do Europy w ogóle. Gdzieś mają jakiś duży uraz, przynajmniej część administracji Trumpa, do Europy jako takiej. Więc tego rodzaju pytania pokazujące, że Europejczycy sami są gotowi nieść pomoc, a nie liczyć na to, że, prawda, opatrzność boska zadziała, no jest pozytywne i to jest ten efekt Trumpa przynajmniej krótkotrwały, bo, bo to, to wymagać będzie dalszych badań, bo to oczywiście jest takie bardzo szybkie, emocjonalne odbicie związane z tym, co wszyscy obserwujemy, ale to pokazuje, że mamy w Europie Taką jednak dosyć istotną, na razie jeszcze taką masę krytyczną osiągamy wśród społeczeństw zachodnich, gotowości do niesienia pomocy. A to oznacza też sygnał dla rządów tych krajów istotny, dlatego że te rządy w dużej mierze będą kierowały się jednak emocją społeczną związaną z tym, jak działać, jeżeli dojdzie do zagrożenia. A ponieważ zagrożenie mamy i, i widzimy, no to z kolei tym rządom zależy też, żeby to poparcie społeczne było dla konsolidacji wewnętrznej, unijnej i dla różnego rodzaju programów dozbrajania się. A tu mamy jeszcze Ukrainę, może to na koniec byśmy pokazali, jak, jak patrzą na pokój Europejczycy zachodni na Ukrainie.
To, to już czekaj, już patrzę w notatki. Oni uważają, że jakiekolwiek porozumienie pokojowe będzie obejmować rosyjską kontrolę nad częścią terytorium Ukrainy, czyli no tutaj Ukraina będzie musiała jednak stawić czoła temu, że część terytoriów, które straciła, no będą form- de facto, nie formalnie oczywiście, de facto pod okupacją rosyjską. I mamy też przekonanie co do tego, że potencjalne porozumienie będzie faworyzować Rosję i ci respondenci uważają takie, to jest myślę ważne, uważają, że takie potencjalne porozumienie będzie niesprawiedliwe, co oczywiście z tego poczucia niesprawiedliwości będą, jak sądzę, wynikały konkretne polityki konkretnych krajów.
I tu jest też, też ciekawy moment, przynajmniej dla mnie, jeżeli chodzi o taki dylemat, przed którym możemy być postawieni jako Europa. Jeżeli hipotetycznie doszłoby do na przykład znoszenia sankcji przez Stany Zjednoczone albo do skrajnie niekorzystnego dealu, jeżeli chodzi o sytuację Ukrainy, no to pytanie jest takie, czy państwa europejskie powinny po prostu pokornie pochylić głowy i zaakceptować ten stan rzeczy, czy jakieś porozumienie rosyjsko-amerykańskie i wymuszony pokój czy zawieszenie broni na Ukrainie, czy też nie. I tutaj z kolei na, na przykład, i tu mamy podziały, to jakby tak, no to, to nie jest obraz jest zmieszany, bo na przykład w Wielkiej Brytanii dziesięć procent Brytyjczyków mówi, że należałoby zachęcać Ukraińców do tego, żeby przyjęła ten pokój i Brytyjczycy, ten odsetek mówi, że trzeba wycofać pomoc dla Ukrainy. dziewiętnaście procent mówi, że trzeba zachęcać Ukraińców do przyjęcia tego dealu, ale dalej ich wspierać. A czterdzieści procent mówi, że trzeba zniechęcać Ukraińców do, do przyjmowania tego rodzaju porozumienia i kontynuować pomoc. No dobrze, to jest taki jakby z naszej perspektywy dobra, dobry obraz. Spójrzmy na Włochów. Tu z kolei trzydzieści procent mówi, że trzeba zachęcić do przyjęcia umowy i w ogóle wstrzymać pomoc. dwadzieścia osiem procent, czyli prawie tyle samo, że zachęcać do przyjęcia umowy i, i jakoś tam pomagać, tylko osiem procent mówi, żeby zniechęcać i, i pomagać wbrew Amerykanom. Więc tu mamy, tu mamy pęknięcia wewnętrzne i to będzie bardzo ciekawe, dlatego że jeżeli ten dylemat się rzeczywiście pojawi, uznamy, że pewne czerwone linie zostały przekroczone przez Amerykanów, jeżeli chodzi o deal z Rosją w sprawie pokoju Ukrainy, że Ukraina nie jest przy stole, że nie jest akceptowane jej stanowisko, To wtedy będzie test dla y, tej konsolidacji wewnętrznej. Czy ona jest realna, czy ogranicza się do tego, że poszczególne państwa będą próbowały temu przeciwdziałać, a Europa jako wspólnota, czy to europejscy członkowie NATO, czy Unia Europejska po prostu zawiedzie. I to będzie ten bardzo, bardzo dobry sprawdzian, bo co jedna rzecz to, prawda, dywagować o oczekiwaniach, nadziejach i preferencjach, a druga rzeczywiście stawić im czoła, kiedy pojawi się to na, na stole decyzyjnym.
To co? To tutaj stawiamy kropkę, a my widzimy się w piątek o godzinie osiemnastej i to będzie trochę taka kontynuacja tego naszego dzisiejszego tematu, bo porozmawiamy sobie o ośmiuset miliardach euro, które Unia Europejska no, potencjalnie planuje zainwestować w przemysł zbrojeniowy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.